Zgłosiłam się do kliniki z małym problemem, z którym zmagam się już od kilku lat. Są to cienie pod moimi oczami. Bardzo chciałabym skorygować je i czuć się dzięki temu lepiej. Pani doktor zaproponowała mi zabieg wypełnienia doliny łez tłuszczem i już nie mogę się doczekać efektu, jaki będzie.
Problemem, którym często borykają się moi pacjenci, są tak zwane cienie pod oczami. Bardzo dobrym rozwiązaniem na tego typu problem jest lipotransfer tłuszczu, czyli wypełnienie tak zwanych dolin łez własną tkanką tłuszczową. Jest to zabieg, który daje efekt wręcz natychmiastowy, ponieważ komórki tłuszczowe są żółte i w bardzo skuteczny sposób są w stanie rozjaśnić cienie pod oczami, a także wypełnić zagłębienia, czyli tak zwane doliny łez. Efekt tego zabiegu jest trwały, natomiast zabieg po dwóch, trzech miesiącach można powtórzyć, aby pogłębić efekt. Usuwanie cieni własną tkanką tłuszczową jest to bardzo dobra alternatywa dla pacjentów, którzy borykają się z problemem podpuchniętych oczu. W takim przypadku aplikacja kwasu hialuronowego nie do końca jest dobrym rozwiązaniem, natomiast własna tkanka tłuszczowa daje bardzo naturalny efekt, nie zwiększa objętości i w bardzo skuteczny sposób jest w stanie zniwelować cienie pod oczami. Zabieg polega na pobraniu małej ilości tkanki tłuszczowej przy użyciu specjalnej strzykawki. Jest to zabieg bardzo mało inwazyjny, mniej więcej ten czas pobierania to jest około dziesięć minut. I jest to dosyć istotne, aby bezpośrednio po pobraniu tkanki tłuszczowej oraz oczyszczeniu tłuszczu ze znieczulenia, ze zwłóknień, od razu zaaplikować zmniejszone komórki tłuszczowe w miejsce, które chcemy wypełniać. Efekt zabiegu utrzymuje się około roku. Oczywiście pacjenci, którzy, którym zależy na efekcie odmładzającym i którzy pragną jak najdłużej zachować dobry wygląd swojej skóry, polecam ten zabieg z częstotliwością około roku. Zaletą tkanki tłuszczowej jest to, że jest to nasz własny materiał. W tłuszczu jest bardzo duża ilość komórek macierzystych, które działają silnie odmładzająco na skórę. Tak więc tym, tym zabiegiem możemy zniwelować zarówno bruzdy nosowo-wargowe, wymodelować kości policzkowe, a także odświeżyć czerwień wargową ust.